Nagrywam dzisiaj kolejny odcinek z Minecrafta, bo kontynuujemy serię. Więc ja włączę tylko Minecrafta i zaraz się widzimy. Dobra, więc mi się już Minecraft włącza. Tylko będę musiał sobie kamerę poprawić, bo ja sobie robiłem screena do miniaturki. I pewnie teraz do tego screena będzie dodane jeszcze coś takiego jak hash. O, co jest? Już mam normalny znowu. Skończyliśmy dlatego, że wczoraj, dlatego, że mi się skończyły, jakby zlagowało mi się Minecraft, ale skończyliśmy na właśnie przenoszeniu tutaj itemów, więc już gdzie o dzień jest, jakaś świnka w ogóle wpadła. Na razie sobie to zabieramy. Aha, i siekiera. Ostatnie użycie. Miałem siekierę. Dobra, wchodzimy. Przydałoby się chyba nam jeszcze jeden piec zrobić. Ale to na razie może nie. Tutaj postawimy piece. Tutaj postawmy crafting. Mamy jedzenie. Idziemy. Dobra, kolejna świnka. Zrobimy sobie jakieś świnki. O, na hita mamy. Zarąbiście. Trzeba jeszcze tylko troszeczkę przyciszę, żeby mnie było bardzo słychać. Pająk, o, przyjazny. O, co tu? A tu wczoraj mi tutaj creeper wybuchł. Myślałem, że to jakieś coś dziwne. Mamy owce. Mamy dwie owce, mamy na łóżko. Co wiem, mamy to. Mamy może, mamy nawet łóżko. A zrobimy sobie na bogato niebieskie. Robimy niebieskie łóżko. Dzisiaj dlatego nagrywam filmik, że pod pierwszym odcinkiem z tej serii w Minecrafcie ktoś napisał, że chce, żebym ją kontynuował i nie może się już doczekać kolejnego odcinka, więc mnie to zmotywowało, więc wstałem. Powiedziałem, że dzisiaj po szkole nagram filmik. No może jest trochę później niż po szkole, no ale ważne, że jest, bo jest 21. Dobra. Co my tu? A, mieliśmy robić łóżko. Barwnik. Robimy jeszcze łóżko. Ale dobrze. Gdzie jest to łóżko? O, D. Dobra. Zostawiamy do moje łóżko. Teraz zrobimy sobie checkpointa. I chyba Idziemy szukać żelaza. Bo nie mamy, a potrzebuję kilo. Ja bym już powoli chciał iść po diamenty. Więc trzeba pójść poszukać żelaza. Aha, tu jeszcze nie dokopałem. Aha, bo tu miałem tak dużo. Okej, to dokopujemy do końca. Jej. To jest strasznie dużo tego żelaza. Tutaj było na początku, na górze było. Tutaj chyba jest. To było tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem było tutaj. I jeszcze na górze było 7. Na dole było 7, 14. W wczorajszym odcinku znaleźliśmy tylko 12. Czy się 7. O nie. Nie, 11. Kurde, nie 7. Mamy hełm. Jako król. Że jakby król, mam jakby koronę. Ja nie wiem dlaczego, ale ja to zawsze koroną nazywam. Bo ja ciągle jak mam złoty hełm, tego... Ojej, ojej, creepera mamy. I wybuch. Super. Dobra, niech tu się wysadzi. Tak, przy pająku. Dobrze, pająka nie wysadziłem. Nie musiałem się bić z tym pająkiem. No tutaj jest jeszcze więcej mobów. Halo. Nie fair, czemu tu jest też tyle mobów? Dobra, tu pochodnia jest. Mam mało pochodni, ale jeszcze mam węgiel do ekwipunku. Ile? Ale dobra. Minusy są takie, tu jest dużo mobów, ale plusy są takie, że tu jest strasznie, ale to strasznie dużo żelaza. A to są plusy. No dobra, tutaj akurat dużo żelaza może nie ma. Ale tutaj jest więcej. Oj, tego nie widziałem. Wychodzę na szkielet. Szkielet mi tu spadł. Dajemy gościa. Gdzie był? Pewnie ten filmik będzie mieć tak z 20 minut, bo tak pewnie te filmiki będą trwały tak po 20 minut. Żeby mi się kilof nie skończył. Będzie naprawdę... No! I wykrakałem. Może się troszeczkę przyciszę, bo jest troszkę też głośno. Oj, wykrakałem. Kilof mi się skończył. Tylko strasznie taka dziwna kopalnia, dlatego że tutaj jest strasznie dużo tych stalaktytów. Tak to się nazywa chyba stalaktyty. No, jeszcze tutaj jest jakiś górny. Ale mi się wydaje, że jeszcze sobie wykopiemy do końca tamto żelazo. I mi się wydaje, że już pójdziemy szukać na przykład miejsca na wioskę, na bazę, nie na wioskę. Ale będzie coś, trzeba jeszcze dokopać to żelazo. I trzeba dokopać węgla, żeby na pewno mi nie zabrakło, bo jak mi zabraknie węgla, to będzie lipa. Więc Mam nadzieję, że mi węgla nie zabraknie, dlatego chcę tutaj jeszcze wykopać. Mam dwie pochodnie. Dobra, kopię. No tutaj już nie ma. Dobra, to wykopujemy tu. Kopiemy. Filmik ma już, nie wiem, dobra. Nagrywam tak to może na oko. Sprawdzę. Dobra, 6 minut ma. Jest dobrze. To powinno być napisane, ile to ma. Nie, to, że to się po chwili włącza, bo mi to nie przeszkadza to na boku. Oj. Są takie, że ja tutaj mam slime'ów dużo. O, za mało to już brakuje mi kuleczki. Dobra, chyba idziemy stąd już. Zabieramy moje rzeczy. Skrzynki. Wiem, że może napiszecie, bo on nie poszedł do całej kopalni. No stracilibyśmy dużo czasu straciłem. Ja chciałem jeszcze znaleźć dzisiaj jakąś wioskę na tym dzisiejszym odcinku. Dlatego po prostu chcę... Zabieram, jednak to łóżko mogę znieść do, tylko muszę wyrzucić niepotrzebne itemy. Żeby mi ze skrzynki nie ten. Żeby niepotrzebne itemy. Dla niektórych one mogą być potrzebne, ale dla mnie nie są. Dobra, bierzemy jeszcze to. Co mam tu? Dobra, wyrzucamy te itemy tutaj. To. Kości zostawiamy. Stalaktyt 1. Zrobiłem parę, ale jeden. O. Zgniłe mięso. Nie mam więcej? Nie mam. Dobra. Bierzemy to. No. Zmieściło mi się na pewno, bo ja wiem, bo jak wczoraj mi się skończyło, jak musiałem skończyć to nagrywanie, to akurat przekopywałem i mi się wszystko zmieściło. Poza tym to jest jeszcze na nagraniu. Idealnie. Pełne eku. Idealnie. Dosłownie wszystko jest zapełnione. Trzeba jakoś szybko wioskę znaleźć, bo mi się nie będzie wszystko niestety mieścić. No dobra. Będziemy szukać wioski. Może pójdziemy na minusowe. Chyba pójdziemy na minusowe, ale nie wiem, czy nie będziemy też iść w sumie przez dżunglę, bo ta dżungla ma dalej jakby ona tą piramidę dżunglową. A w niej mogą być chyba diamenty. Więc naprawdę by było dobrze, gdybym się nagle ten... Tak o sobie diamenty były w tej dżunglowej tej, ale ja na razie biegnę szukać tej. No w wiosce też może być przecież diamenty. Jak? Mogą być diamenty? No jasne, że mogą. Także w wiosce jest kowal. No nie zawsze, ale jest kowal. Więc jak jest kowal, to i oczywiście też są możliwe, że diamenty. Jakie to na tej świecie są ładne tereny. Tam na początku, jak zaczęliśmy ten pierwszy odcinek, to tam była jeszcze taka ładna góra.
Ona gdzieś tam była, ona była coś takiego podobnego, tylko że koło wody. Tam, nie wiem, która to była minuta. Bo oglądałem filmik, ale troszeczkę krócej. Tylko akurat musiał mi się ten Minecraft zbugować po tych 20 minutach. Dobra. Chwila, którą mamy minutę? 9. Czyli jeszcze 11 minut. No to nagrywamy tak do 20 po. To będzie git. Pewnie mi się ten film będzie wrzucać godzinę. Więc... Okej. Jutro może jeszcze nagram jakiś odcinek z Robloxa. Oczywiście z gry o nazwie Pet Simulator X. Bo dużo osób teraz w tą grę gra, a ja po prostu chciałem nagrać, bo może by były jakieś giveawaye by były. Rozdawałbym wam dużo petów takich, których no niektórzy mogą nie mieć. Więc jak chcecie, to dzisiaj pod tym filmikiem, jak macie na przykład Robloxa, to piszcie, jak się nazywacie, ja będę miał gifty wysyłać. Pewnie będę zapewne wam wysyłać tak po 10 milionów gemów i pewnie jakiegoś peta. No bo ekskluzywy jeszcze nie będę rozdawać, bo mam strasznie mało, ale jak sobie jakieś ekskluzywy dokupię, jakieś może eventy, znajdę budkę z eventami, na przykład po 60 milionów, to wszystkie wykupię. Żeby było dla was jakieś eventy, bo się wydaje, że wy też będziecie mogli chcieć jakieś, więc już pod tym filmem, jak będą tutaj komentarze chyba będą, to możecie pisać już swoje niki. O, mamy szarą wełnę. Przyda się. Czy to jest szara wełna, czy to jest biała? To jest biała. Przecież nawet mieli wełna. O, diod, to też chciałem wyrzucić. No nie. Na razie mi niepotrzebny jest ten. O, tu są same ładne cave'y, co to jest? Ładne to... O, tutaj jest szara. No dobra, nie potrzebuję jednak. Dobra, idziemy szukać wioski. Wiem, że ten głównie się... Pewnie też będzie na tym. Jak to się nazywa? Na screenie będzie pewnie też możliwe, że napisane wyprawa. Będę się starać wszystkie jakby opisywać. Że na przykład jak będę iść do kopalni, to będzie napisane hashtag 3, że odcinek trzeci i na przykład kopalnia. Będzie napisane na środku, więc chyba ta seria wam się będzie podobała. Będę nagrywać tak filmy co 1-2 dni. Bo jutro mam plan właśnie nagrać Pet Simulatora.
I w Pet Simulator X. No więc, o, mamy trzcinę, więc sobie weźmiemy. Skóry nie wiem, czy będę wyrzucać, bo skóry to może... A, jeszcze mam miejsce. Ja jeszcze mam dwa miejsca, no tak, bo skórę miałem, tylko mięsa nie miałem tego. Trzeba będzie za chwilę sobie jeszcze ogarnąć chyba piec ten zrobić. Bo no jeszcze brakuje mi tego powoli jedzenia, więc będę musiał sobie... A jabłek na razie nie chcę zjadać, więc stawiamy dwa piece. Niech mi się tu będzie przepalało, ja sobie na jakąś górę pójdę. Wkładamy tego, co mamy najwięcej. Więc to niestety będzie tutaj na dole. Dobra, idziemy szukać na razie tutaj górę. Zobaczę jeszcze od góry. Górę od góry. Dobra. Co my tutaj mamy? Mamy lamę. No nie będę za daleko odbiegać, żeby nie zgubić tego. No nie, no raczej nie zgubię. Nie, tylko że nie patrzyłem wtedy na kordy, więc mogę się zgubić. A najwyżej znajdę. Dobra, wystarczy, że pobiegnę do tyłu, spoko. Dobra, tutaj są wielkie klify, więc będziemy iść po lewej stronie. Lewą stroną sobie pójdziemy, dlatego że tam jakby jest tak troszkę niżej i później się zaczyna robić wyżej. I chyba mi się wydaje, że bardzo wam się ta seria podoba, dlatego że jest jakby wy dostajecie... Dobra, tylko napiszę do tej osoby właśnie, która mi wysłała coś. Poczekajcie chwilę. Dobra, więc mi się już odpisałem. No jakby musiałem wejść z powrotem. O, mamy przypalone to, więc zabieramy. Oj, jedzenie chciałem zabrać. Zabieramy to, zabieramy to. Jemy sobie od razu. O, jakieś lagi mam. Dobra, już nie mam lagów. Jeszcze nagrywamy 7 minut. No tak około 7-8. Nagrywamy jeszcze. Chciałem tak 20 minut nagrać, albo ponad 20 minut. O, mamy tutaj świnkę. A najlepsze jest to, że ja już mam zwierzęta na hita, jakby z tego... Skryte mam na hita. Skryte mam na hita, rym. Skryte mam na hita zwierzęta. No ja nawet skryta nie mam ich na hita, ja wystarczy, że ich uderzę raz. Zarąbiście. Gdzieś dało się mieć lepszy miecz, ale jeszcze diamentów nie ten. Tutaj były... Nie, to mówiłem już przed cięciem, bo tutaj są góry, dlatego idę tutaj. Bo nie wiem, po co w sumie tędy idę. SpongeBob. Dobra, idziemy stąd.
O, ja nie mogę, krówka. Ale mnie brutal. No, sorry. Jak nie chcecie, żebym zabijał krów, to mówcie. Albo przy dzieciach. No po prostu to jest Minecraft, potrzebuję jedzenia. Tak jak w prawdziwym życiu, jak potrzebujesz jedzenia, też musisz zabić krowę. Trzeba powinienem mówić takie słowa na YouTubie. Mam nadzieję, że nic mi nie zrobią. O, krowy. Dobra, tutaj już są same krowy, więc... Pum! O, na przykład krowa ginie skryta, a nie ginie z takiego strzału. A ta świnia ginie normalnie ze strzału. Czyli krowa ma jeszcze więcej życia niż świnia? Krowa jest mocniejsza niż świnia. No też by mi się tak wydawało. W sumie, no bo krowa ma jeszcze te. W ogóle wiecie, że taka ciekawostka. Wiecie, że to tak naprawdę nie jest krowa, tylko byk, bo ona ma rogi. Krowa nie ma rogów. Nie no, chyba że macie jakąś zmutowaną... <gasps> Mamy wioskę! Mamy wioskę! Mamy wioskę! Chciałem dokończyć. Chyba że macie jakieś zmutowane krowy. <laughs> To okej. Nie obrażając. Ale zarąbista wioska mi się tu trafia. Dobra, zostajemy tu. Tutaj jakiś cave w ogóle. Spoko. Dobra, płynę standardowym sposobem. Standardowy sposób. Ale płynę? Tak, płynę. Myślałem, że ja w ogóle nie płynę. Jest! Mamy jedzenia dużo. Dobra, idziemy na tamten domek na górze. Nie wiem, czy golem... Nie, no golema sobie zostawimy. Bo jeszcze mamy sporo całkiem żelaza. Sobie pewnie jeszcze dokopiemy najwyżej. Kurde, czy tutaj jest kowal? Tutaj w ogóle jest jeszcze jakieś pole. Kto tutaj pole sieje, panie? Villager, powie mi pan. Ja już nie mam miejsca w ekwipunku. O, tu jest żelazo. Dlatego ja nie chcę zabijać tego golema. Bo najczęściej zabijam. Ale dzisiaj nie muszę zabijać. Jeju, takie... O nie, dobra, mogłem zamieszkać na górze. Ojej, krów dużo. Nie, nie, tylko nie rozwal wieśniakowi. Dobra, te krowy tu zostają, bo one są w farmie. Tamta była poza. W sumie mogłem na jakimś domku... A, dobra. <laughs> Dlaczego ja się zgadzam, żeby tu mieszkać? Ponieważ to. Tak, trzeba tu jakieś porządne wejście zbudować. Dobra, to najpierw może tam w domu postawię skrzynki, żeby miał jedno miejsce. Jeju. Bezsensowny dom. Po moim przemeblowaniu będzie wyglądać jeszcze lepiej. No dobra, tu będzie też jakiś ten. Tu będzie crafting. Tu postawimy, albo nie.
Dobra, crafting. Dobra, tu będzie crafting. Wykopujemy teraz tutaj dirt. Ta, bo trzeba zrobić... Ja nawet łopaty nie mam. Mam żelazo. Pewnie niedługo będę się wybierać po diamenty. Ja kurde, nawet nie mam jeszcze tego. O kurde. Ale jestem. Dobra, zrobimy schody. Będzie o wiele lepiej. Pewnie z góry na dół też zrobimy schody. Jakby oczywiście chodzi mi... Ha, piece. Tu będą piece. Chodzi mi, że jakby... Najbliższe drzewa od mojego domku są... Ja nie kliknąłem spawn pointa, widzieliście to? Ja! Prawie się... O, <laughs> ja się otarłem o śmierć. Ja nie kliknąłem spawn pointa. Gdybym ja umarł, musiałbym tutaj wracać się. O nie, to było <laughs> najgorzej, jakbym teraz umarł. Tak niefortunnie. Ja pierdzielę. Ja prawie nie, ten klif trzeba tu zabudować. Nawet koblem. Bo ja tutaj się prawie zabiłem. Dobra, zabudujemy na razie go tak. Później się najwyżej zrobi jakiś ładny. I tego <laughs> chciałem pokazać, że tutaj są drzewa. No to nie jest no dobra, to jest drzewo. Weźmiemy sobie sadzonkę z niego. Gdzie mam sadzonki? Mam brzozę. Ale nie chcę brzozy. No dobra, brzozy też zasadzę, żeby mieć. I uwaga! A, robiłem już te schody, dobra. Tu mamy schody do mojego domu. Dobra. Weźmy, połóżmy ten schodek tu. Co jest? Skąd ja mam kolejny schodek? A, bo dwa postawiłem. To tu będzie schodek. I powiedzmy na przykład z boku tu będzie schodek. Dobra, jeden jest inaczej. Dobra, idziemy spać. A to dobra. Panie villager. Proszę, tu macie dwa łóżka. O nie! Krówka! Wchódź do rodziców. Nie, to nie są twoi rodzice. No to git. I to moje łóżko. Bądź mi stąd villager. Jeszcze sobie przed, jakby jeszcze za chwilę będzie noc. Dobra, tylko sobie tak brzozy zasadzimy. Klata nie, to nie, to nie, to nie, to nie. Hełm nie, to nie, drewno, dobra. Skóra. Mamy marchewka, to. Dobra, git. To sobie przepalimy. Tylko trzeba jeszcze nakopać kobla, żeby piece zrobić. Dobra, nagrywamy troszkę dłuższy film. Dobra. Robimy... O, nawet się dzień jeszcze. Dobra, już się dzień zrobię. Dobra, tutaj zrobimy taką moją mini kopalnię, tylko najpierw trzeba zasadzić te brzozy. Brzoza, brzoza, brzoza i brzoza. Spoko.
Okej. Zobaczmy, czy ja będę umieć zrobić trik Heyballa, bo ja normalnie umiem. I ciekawe, czy mi wyjdzie. Tylko ciekawe, czy na taką dużą wysokość. Chciałem motykę zrobić. Przecież motyką się najszybciej kopie. Poradnik dla początkujących. Motyka najlepsza broń. Można nią zrobić wszystko. Zabić potwory, zabić wszystko można. A nawet tak szybko to zebrać. Oczywiście kobel kopie się łopatą. Tak dla początkujących. Bije się oczywiście też motyką. No a stawia się oczywiście, jak gra się na komputerze, to stawia się prawym przyciskiem myszy. Przytrzymuj, dobra. Patrzcie mój skill. Dobra, nie widzieliście tego. No co ja mam teraz zrobić? O! Nie gadajcie, że ja mam taki zarąbisty wodospad do mojego domu. Nie, jak to jest do mojego domu. Nie, to nie jest do mojego domu. Dobra, za chwilę zabierzemy tą wodę stąd. Zrobimy ją do mojego domu. Że jak sobie spadnę, sobie wpłynę z powrotem. Jaki to jest zarąbisty. Jaki to jest zarąbisty świat. Dobra, ostatni raz. Moje umiejętności grania w Minecraft. No i mi się nie wyszło. Dobra, to się zabijam. Pom, bo i tak mamy tutaj respawna. Dobra. Przetwarzamy to na jedzonko. Tylko troszeczkę. W sumie po co mi jedzenie? Nie potrzebuję tego, bo chleb daje o wiele mniej. Więc sobie robimy przepalanko. Tak 9 węgla. <laughs> A, ja mam tylko tyle. No to nie potrzebuję więcej pieca, ale warto zrobić. Będziemy po kolejne robić kolejne piece. Dobra. Cyk, cyk. Kopiemy. I uwaga, za chwilę będzie pewnie koniec odcinka, więc jutro mi się wydaje, że tak około 18 może będzie film, ale pewnie może nagram tak o 17. Znaczy, no może o 18, 19 będzie film już wrzucony. Dobra, to tak. Na tym chyba dzisiejszy odcinek skończymy. Czekajcie chwilę, ja sobie zrobię jedną rzecz. Na tym chyba dzisiaj sobie właśnie skończymy na tutaj dzisiejszym tym właśnie momencie. Oczywiście właśnie nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem, żeby było więcej takich filmów. A ja się z wami żegnam. Pa!